Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj taki filmik ze zmian w moim baniaku. Od razu mówię, że te latające pyłki to jest pokarm dla młodych skalarów. Specjalne takie granulki. W sumie kiedyś już nagrywałam film o tych pokarmach, ale może czas, żeby jeszcze raz. Ale to nie dziś. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, o zmianach w moim baniaku. Hmm, jak zwykle jest tak, że na żywo wygląda fajnie. Film Maker zaraz mi zrobi burę, szaro-burę kolory i wygląda to wtedy już naprawdę nieciekawie, więc musicie mi wierzyć na słowo, że jest całkiem fajnie. <clears throat> Przepraszam. A zatem zmiany związane z wiosną, związane ze zmianami w moim życiu, chyba na lepsze. No i w związku z czym uznałam, że w takim stanie ducha muszę zrobić też porządki nie tylko w życiu, ale też w swoim baniaku. No i zaowocowało to tym, co widać. Tu, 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 tu. No i co my tu mamy? Zaraz zrobimy <clears throat> jakieś zbliżenia. No to po wywaleniu części korzeni, między innymi takimi i takimi właśnie z krasnorostami, no to chyba widzicie, że już tych krasnych tak nie ma dużo. <clears throat> Na tym jednym korzeniu jest trochę. Tutaj w tym rogu wsadziłam więcej roślin. Nie, to był chyba... <clears throat> Kurczę, przepraszam. To był chyba głupi pomysł, nagrywanie podczas karmienia, bo wygląda to słabo, no ale trudno. W każdym razie, no to jest kolacja ich dzisiejsza. Fajnie mi się przyjęły krynie, mimo że nie podaję C O dwa, ani nie podaję żadnych, nie nawożę, w ogóle nic nie daję. To krynie mi się fajnie przyjęły. Jest, tu jest pierwsza, na środku jest druga, jednak zaryzykowałam, dałam na środek. I tam w tyle na, na koło, koło napowietrzacza mamy, mamy trzecią. Ta jest chyba jakaś taka najładniejsza, więc skupmy się tutaj. E, Także dosadziłam trochę roślin, trochę roślin wyrzuciłam, a dokładnie to wyrzuciłam pół wiadra dziesięciolitrowego roślin. To sobie możecie wyobrazić. Postawiłam bowiem na inne rośliny. Tutaj widać koło groty czerwony lotosik sobie już rośnie. Będzie bardzo ładnie, jak on się tam rozrośnie, będzie, będzie mi tu fajnie pasował do kryni i do, i do całej reszty zbiornika. Co my tu jeszcze mamy? Mamy zmiany w obsadzie, a mianowicie, dobra, koniec tego zbliżenia, a mianowicie, jak widzicie, szwenda się tu dwadzieścia pięć wyselekcjonowanych przeze mnie rybek.
Mianowicie Pinoje i Philippine Blue. Wszystkie te maluchy to są już moje ryby, więc moje konkretnie z mojej hodowli. Oczywiście one tutaj przeszły. I teraz, żeby być w większym baniaku, to nie jest żaden, żaden, żaden tam baniak docelowy, także wszelkie gromy, że mam dwadzieścia pięć pinojków w dwustu czterdziestu litrach, to, to y, oczywiście jest to po prostu zbiornik po to, żeby one sobie jeszcze podrosły i wtedy będzie kolejna selekcja. Zobaczę, co z tego sobie y, zostawię. Oczywiście też, żeby to nie było tak cały czas w ten sposób, y, dojdą też do tego inne ryby, a niektórzy może wiedzą skąd. No dobra, w każdym razie, tak jak mówię, tutaj teraz będziemy sobie obserwować i hodować Pinoi i Philippine Blue. Różnice wielkości wynikają z tego, że to są, to są trzymioty. To są trzymioty, które, ryb, które sobie wyselekcjonowałam i które tutaj sobie po prostu będę dalej obserwowała. Co my tu jeszcze mamy? Może zbliżenie zrobimy. Kurczę, jak to wygląda, jakby jakaś banda rozwielitki szalała. Tak, gdzieniegdzie jeszcze jest trochę na listkach krasnych. Dobra, tutaj może jakoś o tak. Tak, nowy, nowy statyw, jeszcze go nie rozgryzłam. Przybył w walentynki. Tu sobie świrują. Jak się zlały z piaskiem fajnie. Nie wiem, czy będzie je widać, jak ten filmmaker to przerobi. Tu sobie świrują na tabletkach Snow White'y. Mam ich, nie wiem, w tym momencie po kilka, no już część już odeszła do innego domku, nie do innego świata, spokojnie. Zatem zostało mi około czterdziestu w tym momencie Snow White. I sporo, jak widać, Green Dragonów na długiej płetwie. Część takich już podrostków całkiem fajnych też już to gotowych generalnie. Większe sztuki, jak to nazywam, alfa, siedzą sobie z tyłu. Ciężko je skłonić, żeby, żeby wyszły. Różnie to tak z nimi bywa. Tutaj też taka mój nowy pomysł, czyli czarne ramirezy. Przygotowałam już dla nich zbiornik tarliskowy, także w niedługim czasie pewnie go pokażę i pewnie będziemy obserwować tarło czarnej ramirezy, jeżeli mi się uda. A jak mi się nie uda, to będę robiła tak długo, aż mi się uda. Bo jak wiemy, akwarystyki uczymy się całe życie.
Świrują sobie tutaj te skalarki, świrują sobie ramirezy, świrują sobie e, kiryski też sobie wariują, wariują sobie Snow White'y. E, Simulansy są zachwycone tym, że nie ma już tych dużych skalarów, które je goniły, kilka, kilka pożarły. No ale te niedługo też e, pewnie zaczną świrować i zjadać. Nie wiem, co mi z tym słowem świrować. Potrzebuję fajne grotki. Niestety, wbrew pozorom wcale nie tak łatwo o zdobycie fajnych grotek, ponieważ ja nie chcę takich biało-brązowych, jakichś takich w, te, w ten dziwny kolor. Potrzebuję kogoś, kto sprzedaje fajne groty, jednolite, takie mniej więcej jak ta pierwsza sprawa. Jeżeli macie jakąś taką osobę, to prosiłabym o namiar. No i co by tu jeszcze? No, zajadają kolacyjkę sobie w najlepsze. Jak widać, szyby lśnią czystością, yy, ponieważ yy, nigdy jakoś nie wierzyłam w tą kartę do bankomatu, ale tym razem yy, zawierzyłam. <laughs> Ktoś mi powiedział, rób to i nie marudź, więc no naprawdę wzięłam tą kartę do ręki i po prostu czarodziejska różdżka dosłownie. Słuchajcie, schodzi jak, yy, nie wiem, jak jakbyście, no nie wiem jak to opisać, jak masełko dosłownie. Także najtrudniejsze ściany, no tu jeszcze w rogu tam trochę nie, nie ten, bo wcale nie jest tak łatwo sięgnąć też do dna akwarium. Wy tak wszyscy mówicie, że yy, wysokie akwarium, wysokie akwarium. Moje akwarium ma no sześćdziesiąt, bo samego tego, samej powierzchni użytkowej to jest pięćdziesiąt, a ja mam metr siedemdziesiąt dwa. I z moim metrem siedemdziesiąt dwa muszę się czasami namęczyć, żeby sięgnąć na przykład tam na tył zbiornika i, i coś poprawić, a nawet muszę się namęczyć, żeby sięgnąć tutaj z przodu. To jest tak na styk dosłownie, mimo że mam dosyć wysoką, grubą warstwę podłoża, to jednak wcale nie jest mi tak łatwo to wszystko zrobić. No, więc tak sobie, tak sobie zajadają, tak sobie w pełnej komitywie tutaj wariują. Co do tych krasnych, słuchajcie, no ja nie mogę zmniejszyć tego przepływu wody przy tej ilości ryb, to jest w ogóle niewykonalne. Są krasne, trudno, po prostu robię częściej podmianę i trochę mi się to udało zwalczyć. Także jedno, no nie, nie będę kłamała, że jedną trzecią, ale jedną czwartą wody raz w tygodniu podmieniam. Karmić też nie mogę ich przestać, bo muszą jeść tyle, ile jedzą. Kilka razy dziennie, solidne, solidne porcje. Dzisiaj już miały cukinię na widelcu. Wyjęłam do filmu, żeby było ładnie, więc dostały tapsy. Ale myślę, że niedługo zrobię odcinek i pokażę wszystkie moje pokarmy, bo trochę tego jest.
Strasznie też y, lubię ten, że, że, że teraz tak widać y, piasek, jest więcej przestrzeni po tych, po tych porządkach. Rośliny, które są na trzecim planie, one sobie ładnie y, niedługo urosną, bo to jest wszystko świeże, przypominam, to jest, to jest pocięte, to jest z mojej przycinki z kostki, gdzie już po prostu było tak zielono, że palca nie można było wsadzić, a co dopiero, a co dopiero światło nie mogło, które, które nie mogło dotrzeć do dna. No i teraz tutaj sobie wszędzie wszystko ładnie dociera, krynie sobie rosną, wszystko, wszystko śmiga, napowietrzacz chodzi, oczywiście przy zbrojnikach i takiej ilości zbrojników to jest po prostu niezbędne. Rzęsa sobie żwawo kołuje. No i tyle. Teraz kurczę, takie ładne kolory, a ten filmmaker zaraz wszystko zniszczy. No ale trudno. Jedyne co, czym się jeszcze muszę zająć, to troszeczkę wyczyścić, tam coś zrobić z tym piaskiem na, na froncie. Niestety różnie to tam czasem wygląda, no ale tam nie, nie patrzymy na, na sam dół. Jest to, jest, są to normalne rzeczy. Żadna, żadna nowość. No dobra, więc takie u mnie wiosenne porządki. Tak się u mnie zmieniło w baniaku. Myślę, że dosyć spore zmiany, naprawdę duże, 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 duże zmiany. No i tyle. Pozdrawiam Was wiosennie, bo już jutro pierwszego marca. Miałam nawet jutro wrzucić filmik, ale ja lubię wrzucać w niedzielę wieczorem, nie wiem dlaczego. No, czekam na Wasze komentarze, jak zwykle. I pozdrawiam wszystkich serdecznie i wiosennie.